Informacja do zadań od trzydziestu jeden do trzydziestu dwa. Opis pewnego produktu spożywczego zawiera informacje dotyczące związków chemicznych wchodzących w jego skład. Wynika z niego, że najliczniejszą grupę związków stanowią węglowodany, to jest fruktoza, glukoza i maltoza. Obecne są też kwasy organiczne: cytrynowy, glukonowy, jabłkowy i foliowy. Wyższe alkohole alifatyczne, aldehydy, ketony, estry oraz związki polifenolowe. Ponadto w skład produktów wchodzą białka, pewne ilości mikroelementów oraz witaminy. Jego barwa uzależniona jest od obecności barwników. Na lekcji chemii uczniowie zapoznali się z opisem produktu spożywczego i z przygotowanym zestawem doświadczalnym zilustrowanym na poniższym schemacie. Widzimy, że pierwsza próba to jest taka kontrolna, mamy roztwór wodny glukozy, no i dodajemy odczynnika Trommera, czy też po prostu wszystko, co jest niezbędne do zajścia próby Trommera, czyli zawiesina wodorotlenku miedzi dwa z nadmiarem wodorotlenku sodu. Tak samo w drugiej probówce, tylko że tam zamiast roztworu glukozy jest nasz produkt spożywczy rozpuszczony w wodzie. Następnie sformułowali cel doświadczenia. Potwierdzenie obecności glukozy w badanym produkcie spożywczym. Po zmieszaniu reagentów uczniowie ogrzali zawartość obu probówek i po chwili w każdej z nich zaobserwowali powstanie ceglasto-czerwonego osadu, czyli po prostu próba Trommera. M jak miedź. Trommer. Przemianę zachodzącą w probówce pierwszej nazwali próbą kontrolną, a przemianę zachodzącą w probówce drugiej próbą badawczą. Na podstawie przyjętych założeń i obserwacji uczniowie sformułowali wniosek. W produkcie spożywczym obecna jest glukoza. Zadanie trzydzieste drugie. W probówce pierwszej zaszła reakcja glukozy z odczynnikiem Trommera zgodnie z poniższym schematem. No i jak widzimy, mamy tutaj najpierw glukozę rozpisaną nie wzorem Fischera, tylko bardziej, można powiedzieć, wzorem pod tą reakcję redoks, nie ma tutaj uwzględnionej całej stereoizomerii, plus wodorotlenek miedzi dwa, plus, co ważne, w próbie Trommera środowisko zasadowe powstaje nam anion kwasu karboksylowego, tak zwanego kwasu aldonowego, w przypadku glukozy to jest kwas glukonowy. Oprócz tego ceglasto-czerwony tlenek miedzi jeden oraz woda. Podpunkt A. Napisz w formie jonowej z uwzględnieniem pobranych lub oddanych elektronów, czyli ten zapis jonowo-elektronowy, równania procesów redukcji i utleniania. Bardzo ważne jest, żeby sobie zwrócić na samym początku, co się redukuje, co się utlenia, bo jeżeli nawet opiszemy sobie te procesy prawidłowo, ale utlenienie będzie tam, gdzie jest miejsce na równanie procesu redukcji i vice versa, no to wtedy niestety, ale aż dwa punkty tracimy na tym zadaniu. Więc sprawdźmy, co się tutaj faktycznie dzieje. Miedź w wodorotlenku miedzi dwa, jak sama nazwa wskazuje, jest na drugim stopniu utlenienia i redukuje się na pierwszy stopień utlenienia do tlenku miedzi jeden, więc to będzie na pewno proces redukcji, który możemy sobie tutaj od razu opisać w równaniu. Czyli C U O H Dwa razy wzięte, powstaje nam z tego C U dwa O. Widzimy już od razu, że powinniśmy dopisać dwójkę przed wodorotlenkiem miedzi dwa. W ten sposób mamy po lewej i po prawej stronie od razu po dwa atomy miedzi, więc ułatwia nam to dalsze rozkminianie tego procesu redukcji. Widzimy również, że jeden atom miedzi redukuje się z drugiego stopnia utlenienia na pierwszy, czyli każdy atom miedzi przyjmuje po jednym elektronie. My natomiast mamy tutaj dwa atomy miedzi, które się redukują w ten sposób, więc elektronów będzie nie jeden, a aż dwa. Ważne, trzeba o tym pamiętać, żeby po prostu brać pod uwagę ilość tych atomów, które ulegają danemu procesowi w danym równaniu, w tym zapisie jonowo-elektronowym. Oprócz tego widzimy teraz, że po lewej stronie mamy ładunek minus dwa, jak sobie zsumujemy wszystkie drobiny, które tam są. Natomiast po prawej nie mamy w ogóle żadnego ładunku, ładunek wynosi zero, więc żeby wyrównać ten ładunek, i to jest ważne w sytuacji, kiedy dobieramy równanie za pomocą anionów wodorotlenkowych O H minus, musimy tutaj dopisać tyle anionów O H minus po prawej stronie, żeby ten ładunek był równy temu po lewej stronie, czyli po prostu to będzie dokładnie dwa razy O H minus. Dlaczego w ten sposób? Dlaczego na przykład nie uwzględniłem najpierw wody? No bo woda już nam nie wprowadza ładunku, więc wszystko, co wprowadzało ładunek, to jest elektrony. Tutaj akurat jonów innych nie mamy, poza elektronami i anionami wodorotlenkowymi, nic więcej nam ładunku nie wprowadza. No to wodę sobie dopiszemy na sam koniec. Gdzie ją dopiszemy? Można tutaj to zweryfikować, patrząc chociażby, że po lewej stronie równania reakcji mamy łącznie cztery atomy tlenu, po prawej stronie równania reakcji mamy trzy atomy tlenu, więc trzeba będzie dopisać jeszcze jedną cząsteczkę wody. Jak tutaj dobierasz sobie to równanie, czy za pomocą tlenów, czy wodorów, to jest naprawdę obojętne, bo można teraz dodatkowo sprawdzić, żeby pozbyć się dodatkowego stresu, że coś mogło tu nie wyjść. Czyli mamy po prawej stronie dwa atomy tlenu w cząsteczce wody, dwa atomy tlenu w dwóch anionach O H minus, natomiast po lewej stronie mamy dwa razy wzięte grupy O H minus i dwie cząsteczki wodorotlenku miedzi dwa, więc łącznie po lewej stronie również znajdują się cztery atomy wodoru. Równanie procesu redukcji już jest jak najbardziej prawidłowo ustalone. Co do równania procesu utleniania, no to tutaj trzeba sobie przepisać tą całą cząsteczkę i tutaj mam na myśli cząsteczki organiczne, ponieważ w grupie aldehydowej, gdybyśmy sobie to tutaj rozrysowali na marginesie, to zobaczymy, że węgiel będzie posiadał stopień utlenienia. No właśnie który? Plus pierwszy stopień utlenienia posiada atom wodoru. Minus drugi posiada atom tlenu. Więc jak sobie sumujemy minus dwa plus jeden, to daje nam to minus jeden sumaryczny ładunek tego, co do tego atomu węgla przylega. Możemy powiedzieć, z czym jest połączony ten atom węgla innego niż inny atom węgla, który tam jest dalej troszeczkę. Więc żeby ta grupa zachowała ładunek, obojętny ładunek zero, no to musi ten atom tlenu mieć plus pierwszy stopień utlenienia. Analogicznie możemy coś takiego policzyć dla tego anionu C O minus. Jeżeli masz wątpliwość, jak uwzględnić ten minus, to można oczywiście policzyć to też dla grupy karboksylowej, bo gwarantuję Ci, że wychodzi w takiej sytuacji tak samo. Natomiast bierzemy sobie pod uwagę fakt, że ten atom tlenu będzie miał minus drugi stopień utlenienia. Ten atom tlenu, który jest tutaj na dole, też będzie miał minus drugi stopień utlenienia. A zatem, czy ten atom węgla, który znajduje się po lewej stronie, będzie miał plus czwarty stopień utlenienia? Otóż nic bardziej mylnego, ponieważ sumarycznie cały ten anion musi mieć ładunek minus jeden, a będzie go miał tylko w sytuacji, gdy nasz atom węgla będzie miał plus trzeci stopień utlenienia, no bo plus trzy, minus dwa i minus dwa to łącznie daje minus jeden i to jest właśnie powód, dla którego ten atom tlenu na dole posiada ujemny ładunek. Więc możemy sobie jasno określić, że nasz związek, czyli teraz go sobie tutaj przepiszmy, glukoza, przekształca się do soli kwasu glukonowego, w zasadzie do anionu tego kwasu i przy okazji musi oddawać dwa elektrony. Więc zapiszemy sobie je po prawej stronie równania reakcji. Oprócz tego widzimy teraz, że no nie zgadzają nam się ładunki, to ewidentnie. W takim razie po lewej stronie, żeby wyrównać ten ładunek, który jest po prawej, minus trzy, a po lewej jest zero, więc po lewej stronie dopiszemy sobie trzy aniony O H minus. Wtedy po lewej, jak i po prawej stronie będziemy mieli ładunek trzy minus. No i jeszcze brakuje nam wody. Jak tutaj uwzględnić najszybciej, ile tych cząsteczek wody musimy dopisać? Po prostu w przypadku cukrów dobrze sprawdza się przeliczenie atomów tlenu, czyli mamy tak naprawdę to, co się zmienia w przypadku glukozy, to jest ta grupa aldehydowa, tu mamy jeden atom tlenu, trzy atomy tlenu w anionach O H minus, natomiast po prawej stronie mamy dwa atomy tlenu w anionie tego kwasu karboksylowego. Po lewej stronie mamy cztery atomy w tym miejscu, gdzie się zmienia wszystko, po prawej dwa atomy tlenu, więc dopiszemy po prostu dwie cząsteczki wody. Jeżeli chcemy się upewnić i sprawdzić sobie, czy na pewno to tak będzie wyglądać, to po prostu możemy przeliczyć sobie te atomy wodoru w tym miejscu, gdzie się wszystko zmienia. Po lewej stronie widzimy, że grupa aldehydowa ma jeden atom wodoru, następnie aniony wodorotlenkowe mają trzy, czyli łącznie w tym miejscu, gdzie nam się to wszystko zmienia, bo tego łańcucha tutaj poza tą grupą aldehydową nie musimy liczyć, bo tam nam się nic nie zmienia. To jest dokładnie cztery atomy wodoru po lewej stronie, no i do tego jeszcze po prawej mamy dwa razy dwa, czyli cztery atomy wodoru po prawej stronie. Wszystko nam się zgadza, więc możemy przejść do podpunktu B. Uzupełnij współczynniki stechiometryczne w poniższym schemacie. Widząc, że każdy z procesów ma dwa elektrony, to nie musimy żadnego z równań tutaj przemnażać ze sobą, po prostu sumując je, te elektrony nam się skrócą i nie będziemy mieli ich w tym równaniu końcowym. Więc Wystarczy tak naprawdę, że dopiszemy sobie dwójkę przed wodorotlenkiem miedzi dwa, podkreślam, do tego jeszcze dwójkę będziemy musieli dopisać, no tylko pytanie gdzie? No bo tutaj nic szczególnego nie musimy dopisywać przy tlenku miedzi jeden. Przy związkach organicznych widzimy, że też nie mamy żadnego współczynnika, więc tak naprawdę tutaj całość już jest ustalona. Nie musimy również wpisywać koniecznie jedynki, to znaczy można, ale jest to opcjonalne w sytuacji, gdy mamy takie kropeczki do wypełnienia, żeby wypełnić współczynniki stechiometryczne na schemacie. Po prawej stronie widzimy, że cząsteczek wody mamy w równaniu procesu redukcji jedną, natomiast w równaniu procesu utlenienia mamy dwie, co łącznie daje nam trzy takie cząsteczki wody po prawej. Co do O H minus, widzimy, że w procesie utleniania są trzy aniony O H minus po lewej stronie, natomiast dwa są w procesie redukcji po prawej. trzy odjąć dwa to jest jeden, więc tutaj również nie musimy nic dopisywać. Jest to świetny przykład takiego schematu, w którym zalecam zawsze podczas uzupełnienia współczynników stechiometrycznych podkreślanie. Dlaczego? Ponieważ kiedy podkreślasz ustalony współczynnik stechiometryczny wraz z substancją, której dotyczy ten współczynnik, bądź też w sytuacji, w której nie ma takiego współczynnika, po prostu podkreślasz daną substancję, masz wtedy pewność, że ten redoks jest ustalony. Tutaj trzeba było tak naprawdę dopisać tylko współczynniki w dwóch miejscach, żeby mieć punkt. I w sytuacji, w której wracasz, po prostu kartkujesz ten arkusz, sprawdzając sobie to zadanie, możesz się zacząć zastanawiać, czemu tutaj nie ma współczynników, jeżeli po prostu nie będziesz podkreślać każdej substancji po kolei. Nie jest to aż tak czasochłonne, a bardzo przydatne w tego typu zadaniach. Tak należało rozwiązać zadanie trzydzieste drugie, aby uzyskać trzy punkty za to zadanie. Po jednym punkcie za każdy z procesów redukcji i utleniania oraz jeden punkt za prawidłowo uzupełnione współczynniki stechiometryczne.